W końcu na miejscu. Czy to musi być tak w cholerę daleko?
No musi, jeżeli nie chcemy, by nas dorwali.
Ta, wiem, Mondralo. Za każdym razem mnie wkurza, że nie mamy samochodu.
<laughs> Nie było stać naszej rodziny, by odbudować tą posiadłość, a ty gadasz o samochodzie. Niemcy i tak by go skonfiskowali.
Dobra, nieważne, chodź. Spóźnieni jesteśmy. Reszta już powinna czekać.
Jakie były te ich pseudonimy?
Za cholerę nie pamiętam. <laughs> Nie znam żadnego z tych świeżaków.
Dobra, wspinam się jak zawsze.
A ja jak zawsze boję się wysokości, więc znajdę sobie inną drogę. Do zobaczenia, bracie.
Cześć wszystkim, dobrze widzieć, że wszyscy dotarliście. Jestem młody. Rysiek powinien być tu lada moment.
Cześć!
Hej, Rysiek! Zgubiłeś się?
Oddział! Baczność! W szeregu zbiórka! Co to kurwa za piknik? Przyszliście się tu czegoś nauczyć, a nie na pogaduchy! Starszy szeregowy młody? Odpal nam światło!
To jest!
Oddział spocznij!
Kapralu, co to za miejsce?
Na, to stara posiadłość, która należała do rodu naszej matki. Dawno temu. Spaliła się w latach 20. i nie mieliśmy środków, by ją odbudować. Przenieśliśmy się do Warszawy.
Czyli jesteście braćmi.
Myślałem, że to od razu widać.
Może tak, ale ciemno tu.
Nic się nie martw, będzie dobrze. Często przychodzimy tu potrenować. Teraz dowództwo chce, żebyśmy potrenowali trochę świeżaków.
No dobra, działało ostatnim razem.
Starszy młody! Co z tym światłem?
Kurwa. Może spróbuję jeszcze raz. No działaj, kurwa!
Ha! Tak to jest, jak twój młodszy brat jest geniuszem.
Tak to jest, gdy młodszy brat geniusz musiał pracować w szwabskiej fabryce od 14 roku życia.
Oddział! Do piaskownicy! Marsz! Jezu, ale będzie z wami roboty. Zebraliśmy się tutaj, by nauczyć was, gówniarze, jak się zabija. Wszyscy złożyliście przysięgę, więc wiecie, że to nie żarty. Jesteśmy zbrojnym ramieniem AK. To my zabijamy zdrajców, szmalcowników i okupantów. Najpierw pokażę wam, jak się zabija po cichu. O ile nie jesteście leszczami, jak mój chudy brat.
Spierdalaj.
Panowie, wystąp! Drugie panie na razie patrzą. Plecami do mnie.
Zakradasz się do gościa i bardzo szybko łapiesz gnoja za mordę, całą dłonią, żeby było cicho.
O Jezu, mój kręgosłup.
Żołnierz nie marudź!
Swoją silniejszą ręką miażdżysz gardło skurwiela z całej siły. Im dłużej się szarpie, tym szybciej zjedzie. Orientuj się! Jak widać, atakowanie od przodu to słaby pomysł. Szczególnie jeżeli ma być po cichu. Dobra, obracaj się. Ha! Myślałeś, że tego unikniesz, co? Dobra, wy dwaj wstawać, ty leżysz dalej.
O, moja szyja.
Przeżyjesz. Teraz, gdy nasz kolega leży uduszony, czas pozbyć się ciała. Bierzesz go. O, tak. Jak worek ziemniaków, przerzucasz przez ramię i znikasz. Nie musisz być delikatny, gdy go opuszczasz. Bo już zdechł, tak?
Szefie, pan mi da poleżeć chwilę. Błagam.
Wy dwaj plecami do mnie.
O nie, ja nie chcę znowu.
Dobrze jest wiedzieć, jak po cichu zabić i szybko od razu zabrać trupa. Pokażę wam.